Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Call of Duty jeden, kampania brytyjska. Mm, długo już nie pojawiały się odcinki z tej oto serii, ale to przez to, że miałem z tą grą straszne kłopoty, która mi wywołała kłopoty z komputerem i to szkoda gadać, no ale mam nadzieję, że już one są naprawione. Nie wiem, może zmienicie troszeczkę... Yy, no. Może inaczej będzie teraz wyglądały opcje graficzne, bo wiele razy je zmieniałem, próbowałem jakoś resetować grę, więc wierzcie mi, że to naprawdę nie było zbyt miłe. No ale dobra, mniejsza o kłopotach moich, nie? Wróćmy sobie teraz do gry. To jest y, też bardzo fajna, ciekawa misja. Będziemy ją wykonywać z tym, no, z kapitanem Price'em, tym takim, co ma fajną brodę, bakobrody, czy co on tam ma. O, a tam spieprza Niemiec. Headshot, znaczy nie headshot, to chyba był kręgosłup shot. No dobra, mniejsza o to. Tak, yy, mamy taką bardzo fajną broń, to się nazywa Sten. Niestety nie mamy jej na długo, bo mamy mało amunicji, a tutaj najprawdopodobniej nie ma mm, ammo do niej. No ale cóż, musi mi wystarczyć. Naprawdę lubię tą broń. Nadaje się do takich misji. No. Yy, nie wiem, teraz będę pewnie głupio gadał, bo już dawno nie nagrywałem, ale... <laughs> No ale to ja. Jak ktoś mnie zna, to wie. No. Mm, co by tu jeszcze o tej misji powiedzieć? A nie wiem, zobaczymy co gra, co życie mi przyniesie, zobaczymy jak to wszystko pójdzie. Na początek właśnie, może coś o celach. O, tak, już mam temat. Mamy zniszczyć działka na szczycie tamy. O kurde bele. No i się zagadałem. Widzicie? Dobra, mamy na szczęście naszą, naszą snajperkę. Tak, dobrze, wymieniłem, wszystko git. Teraz możecie też zauważyć troszeczkę, nie wiem, zacinanie się przy mm, przybliżeniu, tym na prawym przycisku myszy. Nie wiem, czemu jest wywołany. Wszystko innie ładnie chodzi, a tu... O kurde, widzieliście to? Pierdykło to ino raz. Pół życia odebrało, cholera jasna. Dobra. Szwaby dalej lejemy nas, znaczy... <laughs> dalej lejemy szwabów. O, tak miało być. Ja czasami myślę, że jestem obcokrajowcem, naprawdę. A ty gdzie się szwędasz? Hans. Idziemy. Teraz musimy podłożyć ładunki wybuchowe przez generatory, idąc przez jakiś wielki bunkier tych oto szkopów. Co później? Później będziemy zniszczyli działa przeciwlotnicze i spotkać się z kapitanem Price'em na południe. Ojej! Ci państwo przeszkodzili mi w czytaniu celów misji, jak oni śmieli. A ty co tutaj robisz, Hans? Czyżbym nie mówił, że czytam? Boże, jaki narwany szkop, widzieliście to? Jak mnie zaskoczył z boku? Furiat jeden. Ciekawe, co mu się stało. Pewnie nie miał jaj. Normalny? Nie wiem, jak to nazwać. Fryt? Niewychowany? O, dobra. Wszyscy git? Git. Co to tam? Boże, kochany, ciebie znowu nie zauważyłem.
Okej, uwaga teraz na tego napalonego. Jezus, jak się przestraszyłem. Och, napalonego szkopa. Cholera wie, do czego jest zdolny. Boże, no tak. Przepraszam, ja za dużo mówię, wiem. Ale to ja. Ale macie przynajmniej okazję poczytać sobie te piękne cytaty od wielkich przywódców, a ja przynajmniej będę y, hartował swoją cierpliwość. O, dobrze to nazwałem. Brawo ja. Klik, klik, klik. No, dzisiaj nagrywam sam, bez kolegów. Tak myślę, że z kolegami to troszeczkę wychodzi mm, zbyt śmiesznie. O, napalony szwab. A samemu to zawsze jakoś troszkę tych tekstów mam jakiś yy, do gry bardziej, bo moi koledzy mają tendencję do mówienia o wszystkim, tylko nie o grze. No ale zresztą ja też tak miałem. O! Nie, dobra. Nie mówię już do was. Jeszcze raz. Tym razem ostatni raz. Znaczy, <laughs> tym razem ostatni raz. Pięknie. Moja nauczycielka od polskiego mnie zabiła. Wszyscy się śmieją, że to moja żona, bo tak nie lubi. Ale mniejsza o moje związki, między, moją rela... A, związki między nauczycielami? Czy to jest związek? No mniejsza o to. Jeszcze ty, Hans. I teraz idziemy tak. <gasps> O Jezus, no odbiło mu się od mordy granat, no. Od... Dobra. Wszyscy? Nie wszyscy. Szybko, bigo, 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 Hans, bigo. Szybko, save. Już tu nie będę tego powtarzał po raz kolejny. Apteczki, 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 granatki. I lecimy. Jeszcze ktoś? Nie. Dobra, to uciekamy. Cześć, oje! Nie mogę teraz tego przybliżać, to, to, to mi tak dupiato się gra, bo się zacina, to brzydko wygląda. Ja nie lubię, jak coś brzydko wygląda, więc będziemy grać tak, jak chcę. O Boże, jak ja szybko gadam. <clears throat> Aż sam siebie zadziwiam, co nie? Widzicie? Jakiż to ja jestem udany? Dobra. Jeszcze trochę. Szybko dzisiaj przejdziemy tę misję, bo mam mało czasu. Muszę iść o szesnastej z koleżankami, połazić sobie troszeczkę. Poflirtować, wiecie jak to jest? Cholera jasna. Szybko, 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 szybko. A, szybko, szybko. Okej. Jeszcze raz save'ik, proszę. Cyk. Teraz na wprost i lecimy. Uwaga na tych z tyłu, bo... O Jezus, ty kozia pało jedna, gdzie tu biegasz? Straszysz biednego kilosa. Nie, mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzało to zacinanie się. Znaczy mnie to bardzo dołuje, ale... Ej! <laughs> Chyba się nie skap, biedaczek. Jeszcze raz apteczki, jeszcze raz save'ik i jak już widzicie, moi drodzy, mamy dwadzieścia naboi, to nie wróży nic dobrego. Musimy zaraz zmienić. O na Boga! Coś to było. Nie, straciłem. Pokaż się.
No, mój refleks jest tak. Refleks szachisty. Bucha, ha, ha. Jeszcze raz. Szykujemy sobie granatka. Czy wybuchnie? Wybuch, ale pewnie żyją. Nie, dwójka! No. Jak żeście przeżyli granatka? Wszyscy? Nie wszyscy. Head! Znaczy nie head. Strzał snajperką w głowę. Jak to nazwiemy? Nazwiemy to shoot po prostu. I git. Dobra. Ach, miałem zamienić broń. Zapomniałem. No i czym ja go teraz walnę? Chodź tutaj. Szwabski jeden, ty, ty. A, to, to było troszeczkę komiczne, nie, nie sądzicie? Bo ja tak sądzę. Okej. No co? W T F, T F. Wścieknę się zaraz, nie, nie gram w tą głupią grę. Nie, żartuję. Wszyscy? Wszyscy. Oczywiście teraz save. Teraz już nie zapomnę zamienić broni, mam nadzieję. Chwila, chwila. No tak, jeszcze... O, tu była. Dobra, lecimy. Teraz to ja mogę grać. Nie lubię tej broni. Jest taka, taka pospolita, zawsze lubiłem się wyróżniać z tłumu. Tak, moi drodzy, wiecie coś o mnie. Lubię się wyróżniać z tłumu, nie lubię być przeciętny, nie lubię iść z tłumem. Tadam. Dobra. A i tak to widzicie, żeby podłożyć ładunki do generatorów, muszę przebyć, ca przebyć ten cały pieprzony bunkier. To też jest troszeczkę ironiczne, nie? No ale cóż. Dobra, dobra, jeszcze trochę szwabów pod, do, do zabicia i kończymy tę misję, moi drodzy. Chociaż jesteśmy dopiero w połowie, ale ja już mówię o końcu, więc... Ale to ja. Ja tam mogę. Czyż nie? Pozwolicie mi? Mam nadzieję, że mi pozwolicie. Też was kocham. Dobra. Mm, ta, ta, taram, tararam, tararam. Spokojny spacerek po bunkrze niemieckim. Powinni tu zapodać jakąś muzyczkę relaksującą albo coś. Nie? Od tego strzelania może się mm, wdać migrena. Tak mnie już boli głowa od tych wszystkich strzałów, jęków Niemców. Co oni sobie wyobrażają ci Niemcy? Okropni. Dobra, mniejsza o to. Ty kurde leż, Hans. Jezus Maria, zawał. Zawał, typowy zawał. Na pewno zjadł za dużo czy coś. Ż- A, tak Hans. Ej ty. Frajerze, wracaj tu. Okej. I tutaj właśnie musimy podminować, podmino... No. Jezus, jak żeby się nie ośmieszyć przed wami, polonistami, łapiecie za słowa. Chociaż nie, wy nie łapiecie, ale są tacy ludzie, którzy potrafią się chwycić za jedno słówko i wiecie. I normalnie mają na ciebie haka przez całe życie. <laughs> No tak, skończyliśmy na tym, że mamy podminować te oto detonatory, tak? Właśnie tak. No to co, detonujemy, moi drodzy. Teraz będziemy się bawili w kotka i myszkę! Al albo, no. <laughs> Albo w zabij Kilosa, póki jeszcze biega i gada do widzów i nie skupia się na grze. Znacie tą grę? Fajna, nie?
Taram, tatam, ta, ta, tam, ta, ta, tam. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Ja sobie lubię śpiewać czasami, od czasu do czasu, prawda? Okej. Może save albo coś w tym rodzaju. Zapisz grę, mam nadzieję, że nie mówię za cicho. Że moja dykcja jest dalej taka, jaka była. Tarara. Wracaj tu. <gasps> Leż Hans. Dobra. Jeszcze raz save, mam nadzieję, że już ich tu nie ma. Do tej pory grałem, żeby sprawdzić, czy te cholerne błędy się nie powtarzały. Normalnie miałem takiego błęda, że... Yy, no, co, aha, no. Że yy, grałem przez chwilę i za chwilę wskakiwało do pulpitu, potem z powrotem do gry, do pulpitu, do gry, do pulpitu, do gry, komputer głupiał i się restartował. No, głupie, prawda? Też tak sądzę. Yy, dobra. Mm. Zniszczyliśmy już te, znaczy podłożyliśmy już yy, do generatorów ładunki wybuchowe. Teraz musimy zniszczyć działa przeciwlotnicze i spierdzielać razem z kapitanem Price'em, naszą ukochaną ciężaróweczką. Nagram jeszcze kawałek. Yy, nie, nie wiem, czy nagram dzisiaj całą kampanię brytyjską. Postaram się przynajmniej. Bo rosyjską już bym chciał zacząć. Rosyjska jest fajna. Zobaczycie w nieduż, niedalekiej przyszłości. Podoba mi się ten zwrot, prawda? Niedaleka przyszłość. Ani nie mówisz kiedy, a niedaleka przyszłość. Fajne, nie? <laughs> O czym ja mówię do was? Dobra, mniejsza o to. Ale przynajmniej cały czas słyszycie mój yy, niezbyt miły głos. Chociaż nie wiem, czy niezbyt miły. No taki dziwny. Mnie tam się osobiście mój głos nie podoba. No ale cóż, może wam się podoba, jak to oglądacie. Czy ktokolwiek to ogląda? Mniejsza o to. Okej, a to sobie wybuchnie. I teraz wracamy z powrotem do kapitana Price'a. Ironią jest to, znaczy pomyślelibyście, no, pfu, jeszcze raz. Tą samą drogą. Normalnie to powinien wyjechać stamtąd albo coś takiego, ale nie, my musimy napierdzielać taką samą drogę. Na szczęście nie przez bunkier, tam bodajże wyjdziemy i tam już będzie autko, chyba. Oby. Ciekawe, co ci Niemcy tam mówią przez te alarmy, nie? Czy im się nie nudzi? Albo gdzie jest ich dowództwo, to ja ich tam rozstrzelam w cholerę. I nie będzie szwargocenia po niemiecku. Chociaż ja lubię niemiecki, powiem wam szczerze, to jest taki język y, podobny do angielskiego, bo ma takie podstawy, dlatego też się go uczyłem. Y, poszedłem na łatwiznę, bo tam z samej wymowy to bardziej podoba mi się francuski, ale niemiecki, że łatwiejszy, to poszedłem i powiem wam szczerze, że teraz się troszeczkę do tego języka bardziej przekonałem. On ma ta, takie ukryte piękno w sobie. Haha, dobry żart, nie? Nie, no mówię wam, serio. Uczcie się niemieckiego, to, to jest naprawdę fajne. Na przykład, no wiecie, ja przychodzę do domu i do mojej mamy nie mówię już się mamo, tylko guten Tag meine Mutter, nie? To od razu jest milej i fajnie, od razu się pojawia uśmiech na twarzy. U wszystkich obecnych w pokoju. Taram, tadam, tadam. No kończmy już tę misję, bo się robi nużąca, tak bieganie przez te bunkry cholerne. <clears throat> Mam nadzieję, że głos nie jest za cicho. Nie sprawdzam, bo mi się nie chce, ale...
O Boże, na Boga, uciekać, odwrót Hans, nie, zobaczcie, ile mi życia zostawili szkopy. Chamskie? Chamskie, nie chamskie, chamskie. Chamskie szkopy. Bo nie zostawiły życia. Schnell, schnell. I kajterio, tędy teraz, ja? Ja. Oj, oj, o, nie ja. Nein, nein, nein. Dobra. Wróć. Teraz tu się nie dam. Szkopska. Jeszcze żyjesz? Takie robisz? Odwały? Coś takiego odwalasz, synek? Dobra, tu jest jeszcze szkop, tu je, i tam jest. O Boże, ile was się tu skumulowało. Czy wy się rozmnażacie, póki ja nie patrzę? Było tak w jakiejś grze, bodajże w medalu, że mieli respa. Normalnie jak w Minecrafcie z creeperami. Odejdź, odejdź, odejdź! Szwadzie. Patrz, jeszcze żyje? Dostałeś mordę, to teraz leż. Okej, to już chyba wychodzimy. Oby, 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 oby. Tak, bo już jesteśmy chyba na górnych poziomach. Ironio. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Wytrzymacie to, mam nadzieję. Bierzmy apteczki do góry i jedziemy. Tak, teraz chyba przejedziemy dwa piętra, dlatego to się tak jakoś przyspieszy nam. O, właśnie. Prawda? Prawda. O Jezuniu, kochany, przenajświętszy. O nie, Hans, teraz mnie nie do... dopniesz, <laughs> chciałem powiedzieć, przepraszam bardzo. Czyżbym mógł zamienić sobie na tą broń taką, o właśnie, to, chwila, tą. Weźmiemy tą broń. Ta broń też jest bardzo fajna w każdej grze. Ale nie moja ulubiona, nie. Nie ma tak dobrze. O, no ten mi wyskoczył z nienacka. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Jeszcze raz. Chwila. Nie. Wróć. To. Okej. Przeładuj. Ja tam się będę wsłuchiwał w to, co on mówi, bo on bardzo ciekawie opowiada. Opowiada historię swojego życia. Prawdę mówię wam. Słuchajcie Niemców. Oni tylko udają, że są pijani. <laughs> Dobra. Save. Tak, zapisz grę. O Jezus, idziemy, idziemy. O Boże, ile was tu się wzięło. To jest chyba w ogóle pierwszy karabin szturmowy, o ile się nie mylę. Poprawcie mnie, jeśli coś mówię źle. Save. Pierwszy karabin szturmowy za czasów drugiej wojny światowej. Tego jest taki czaderski. Aczkolwiek mało mamy do niego amunicji. O Jezus, co to tam... O nie, chwila, tam go widziałem. Nie będziesz mi tam szkopie siedział. Znaczy, siedział, leżał, nie wiem co on robił. O, walił konia. Nie będziesz. O Boże, kto mnie tam ciupnął? Halo, nie w tę stronę. Czemu mnie nikt nie upomniał? A, tędy. <laughs> Przepraszam. Mój błąd, zagalopowałem się.
Okej, tą samą drogą powrotną. No ja myliłem się. Cholera was tutaj, nie więcej matka nie miała? No i patrz, nie ma. Szybko, szybko, szybko. Dobra, jeszcze raz save. Ciekawe, co oni tu robią, tak zgrani wszyscy w jednym. O, teraz już wyjeżdżamy na górkę, czy na górę. Nie, nie, nie ten, nie. Hmm. Nie będę używał zdrobnień. Możemy używać zgrubnień. Wjeżdżamy na górzysko. A te... O Boże, już się bałem, że to kolejny błąd. Ale okej, dobra, wbijamy. I to już będzie koniec tej misji, oto, moi drodzy Państwo. Właśnie, tej części misji, ale jeszcze będziemy nagrywali ucieczkę samochodem. Na razie uciekamy, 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 wczujcie się w rolę. Uciekamy, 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 gościu ma Panzerfausty, yeah! Sierżancie Waters, dobra robota. Skołowaliście Panzerfausty. Okej, ja tutaj już trzymam ten magiczny przycisk F dziewięć, żeby zaraz zatrzymać nagrywanie i przejść do następnej misji. Właśnie w tym momencie.